Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel. To jest kolejny odcinek z Megakampanii. Jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcineczku mieliśmy wielką wojnę, ale taką strasznie wielką z Rejtejstanem, którą na szczęście udało nam się odeprzeć. Odeprzeć, no lepsze określenie byłoby wygrać, ale ogólnie oni a nas pierwsi zaatakowali, więc no udało nam się ją odeprzeć. No i na całe szczęście, no bo jednak Rejtejstan to był bardzo potężny przeciwnik, a poza tym my wtedy mieliśmy taką malutką fazę upadku, można powiedzieć. A co będziemy robić w dzisiejszym odcineczku? W dzisiejszym odcineczku myślę i zaatakujemy sobie Bułgarię tylko. Tą Bułgarię myślę, że zaatakujemy wtedy, kiedy Rejtejstan już nie będzie chciał tutaj, wiecie, już walczyć z M M L-ukami, ale musimy na to poczekać chwilę, no bo tutaj tak różnie to wygląda, raz wygrywają, raz przegrywają, więc jakby się to udało, no to byśmy sobie właśnie zaatakowali. Ja tu już widzę, że niedużo brakuje, jeszcze tak pięć około, no takie pięć, sześć, ale to zobaczcie, to różnie wygląda ta wojna właśnie, troszkę mnie to boli, bo jakby im się tak udało ładnie mm, ich właśnie okupować, to właśnie byśmy sobie zaatakowali Rejtejstan, nie Rejtejstan, tylko oczywiście Bułgarię. No i byśmy mieli w końcu spokój, byśmy mieli kolejne dodatkowe terytoria, no a tak niestety nie możemy tego zrobić. Próbujemy ciągle, znaczy możemy próbować sobie, ale z Rejtejstanem na pewno nie wygramy aktualnie, więc zostaje nam tylko czekanie. Mam nadzieję, że oni nie zakończą teraz tej wojny. Bardzo bym nie chciał, żeby oni zakończyli tą wojnę. No jeszcze tak trzy punkciki. Trzy punkciki, no cztery. Błagam, proszę, pozwól... weźcie Mamelucy, zniszczcie ich, błagam was. Ja chcę, żeby oni umarli. O, jeszcze dwie, dwa punkciki. Ludzi straćmy. Jeszcze dwa punkciki. No, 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 dawajcie, dawajcie. O, już jest na równi, ale czy to się równa? Tak, już nie dołączą, więc słuchajcie, nie podprowa-, nawet nie podprowadzajmy wojsk, od razu po prostu weźmy tu wojnę, powiedzmy, tylko co mamy tu podbić? Mamy podbić Turów. Tu jest Turów, więc wypowiedziamy, wypowiemy jeszcze specjalnie wojnę o Turów, nasz, naszą misję, którą mieliśmy. No i co? Myślę, że już możemy atakować. E, już podprowadzamy nasze wojska tutaj do ataku. Ja nie mogę po prostu pozwolić, żeby takie coś jak Bułgaria istniało. Wy, byście wiedzieli w ogóle, co tu się działo. Na początku to była rewolucyjna Bułgaria, później to była Bułgaria, później to była katolicka, później prawosławna. Ja w ogóle nie wiem, co się stało z tą Bułgarią. Ona zmieniała się w osiem różnych w ogóle krajów. Nie wiem, jak to się stało, ale no tak się stało. I co, aktualnie może zacznijmy tutaj ogólnie mm, właśnie oblegać te forciki. Czemu nie możemy iść? Możemy, okej.
Yy, to już udało nam się skończyć oblegać. Idziemy dalej w tym wypadku. Wy stoicie tutaj i idźcie oblegać tam ten forcik oczywiście. My ich zaraz tu zamkniemy spokojnie. Ja już wiem, co tam porobić mam z tym. Idźcie na ten forcik, a wy oblegajcie tu dalej. Wam mogę pozwolić tutaj e, użyć tych dział. W ogóle gdzie tu mamy oblężenia? Tutaj mamy takie, ale... Dobra, tutaj mamy takie oblężenia, ale czy mamy gdzieś tutaj buntowników jakichś? Chyba nie. Na szczęście chyba nie mamy nic takiego. A idziemy dalej z tymi armiami naszymi. Coraz lepiej nam idzie, towarzysze, coraz lepiej. Tutaj w Chinach jest jakiś buncik, ale oni sobie z nim poradzą. Na pewno, no raczej z czym mogliby sobie tu nie, tutaj nie poradzić. Nie ma tutaj nic takiego trudnego. Weźmy sobie punkty dyplomatyczne, które tutaj mamy. I czy to my wygrywamy, czy oni? Chyba oni wygrali tutaj, a nie, my wygraliśmy. Więc idziemy dalej. Oblegamy co się tylko da, jak najszybciej się da. Yy, I co możemy tutaj? Niszczymy ich armię? Chyba zdążymy ją dogonić dokładnie. Idziemy na tą jedną prowincjunię. I pięknie pokonujemy ich. Jedną z armii. To na pewno osłabi ich siły. No, i mkniemy na drugi forcik teraz. Myślę, że nawet te armie już mogę sobie cofnąć i odbijać, zacz-, mogę sobie już zacząć odbijać te tereny. Idziemy na Lwów, ale spokojnie, towarzysze, ja wiem, że Warszawa jest w ich rękach, ale ja na pewno odbiję Warszawę, mogę wam to zagwarantować. Odbiję Turów, odbiję Warszawę, odbiję wszystko, co powinno być rosyjskie. O, widzę, że już tutaj jakaś druga wojenka też wpadła. Dokładnie. Więc idziemy tutaj i tutaj. Może się cofniemy troszkę, bo widzę, że oni tutaj już zaczynali podchodzić tutaj. Eee, to? Apulina zaczęła podchodzić. Ja bym tutaj na wszelki wypadek, wiecie, zaczął oblegać już to. Tutaj chyba nie zdążymy, prawda? No niestety nie zdążymy, ale te dwie prowincje jeszcze myślę, że uda nam się podbić. Dokładnie. I idziemy na tą prowincję. No coś tam, słuchajcie, podbijamy, coś tam podbijamy. Besarabię tutaj możemy sobie odbijemy. Nie, Besarabię odbiliśmy, ogólnie te nasze tereny odbijemy. No i widzę, że tutaj takie malutkie rozwiewy Bułgarii poszły. O, tam Bułgaria już nawet coś próbuje walczyć, ale nie wychodzi jej. No podbijcie tylko jeszcze to. No i już teraz Bułgaria jest w ogóle w ciemnym miejscu. Jak wygląda tam wojna z Rejteristanem? No jakoś tam idzie. Oni chyba wygrywają, prawda? Tak, oni przegrywają. Nie wiem, jak to się dzieje, że przegrywają, jak to oni okupują ich tereny. Chyba że tutaj coś okupują, ale nie widzę nic takiego aktualnie.
Więc co? No na razie wpisujemy sobie. Więc na początek odbijamy to, co najważniejsze, czyli Turów odbijamy, odbijamy Warszawę. Te tutaj tereny na sto procent sobie odbijemy. Tak. Tą część mogę myślę sobie zabrać. Oj, tą, to szczególnie tą. E, tutaj też mogę poza... Tutaj w ogóle może jakiegoś wasala otworzę. Jak wyczyszczę, to się nie da, prawda? Nie da się niestety. <clears throat> No cóż, straszna szkoda, no ale się nic na to nie poradzi. Kraków już nie jest, widzę, w tych granicach, niestety, więc po prostu weźmiemy to, co będziemy mogli wziąć. To możemy wziąć maksymalnie. Gdzie jest prowincja ze złotem, powiedzcie wy mi. Tu jest prowincja ze złotem. No jak na złość, powiem wam. No jak na złość. Nie ma tu prowincji ze złotem, której bym potrzebował. Bierzemy od nich pieniążki. Reparacje wojenne już nie chcę dać, więc już nie będziemy brali tych reparacji wojennych. Coś jeszcze chyba raczej już więcej nie będziemy potrzebowali brać. Bułgaria by tylko dołączyła do koalicji przeciwko nam, więc to nie jest zbyt dużo. Więc wysyłamy żądania i tutaj akceptujemy to. czterdzieści tysięcy straciliśmy, no i okej. No mamy teraz nasz cel z samego początku gry, czyli podbić Turów. Podbiliśmy Turów aktualnie. Tutaj casus belli nacjonalizm niestety już nie zadziała. Ale to nic, my tego nie potrzebujemy. I teraz, jak sami widzicie, możemy nawrócić w końcu te ananistyczne tutaj religie, które tutaj były. I my to zrobimy. Zacznijmy od tej religii. Tutaj raz, dwa i trzy. Po trzech tutaj mamy ludzi. To w sam raz sobie nawrócę. Ok, tutaj pięknie, calutkie terytoria możemy sobie nawrócić i skopować przy okazji. Zobaczcie, jak to pięknie teraz wygląda. Taka ładna tutaj przestrzeń się zrobiła nam. Widzicie? Według mnie to jest przepiękne. Jaką mamy kolejną misję? Otworzyć sojusz z Koreą. Dlaczego sojusz z Koreą? Przecież my nawet nie potrzebujemy tutaj żadnych takich rzeczy. Z Almuli. Mhm. Regencji religijnych na tym. No dobrze, więc gdzie jest Almula? To jest drugie pytanie. Almula. Adrianopol, a Amula? Zaraz wyszukamy Amula. Amula. A nie ma Amuli. Jak to, czy to jakoś inaczej się nazywa? Alimula. O, dokładnie. Alimu. Alimuli, właśnie. Gdzie to się znajduje? To się znajduje w Hassan. E, jaka to jest religia? Tutaj jest... Tak, to są nasze prowincje. Już pamiętam.
To są tutaj nasze prowincje, więc myślę, że będziemy na pewno chcieli je odbić na sto procent. Ale to spokojnie, to za chwilkę. Czy to jest w ogóle ich stolica? Tak, to jest ich stolica. Więc spokojnie, my się tam zemścimy. Nasi bracia, ja wiem, że oni są prześladowani. Ale spokojnie, na pewno je zaraz odbijemy. E, możecie być tego absolutnie pewni. I w ogóle co to jest, powiedzcie wy mi? Czy to jest w ogóle w Holy Roman? To nie ma tego w Holy Roman. Ale Alimula w ogóle się powiększyła ostatnio w ogóle. Pamiętacie taki kraj jak Alimula? No bo ja nie pamiętam. W ogóle nie wiadomo skąd się to wzięło. I tak sobie egzystuje tutaj. To troszkę dziwnie to wygląda. Yy, jak to wygląda? Utrzymanie fortów nas naprawdę dużo kosztuje. Może wrzucimy sobie takie niepotrzebne forty, wiecie? Jak na przykład taki niepotrzebny fort jest tutaj. Ja nie wiem, po co on jest. On jest ośmiopoziomowy, a on nikomu nawet nie służy. E, przełączymy sobie mapkę. O właśnie. Jak to wygląda z resztą fortów? Tutaj by się przydał na pewno jakiś forcik, już widzę. No i tutaj te forty są nawet dobrze rozmieszczone, więc nie będzie raczej trzeba niczego tu zmieniać. W ogóle dlaczego tu muszę unarodowić moją kulturę? To jest niezrozumiałe trochę dla mnie. Zobaczmy w ogóle mapę kulturową, jak to wygląda, bo tutaj nasza rosyjska kultura ładnie sięga do tych terenów. Polska kultura jeszcze się utrzymuje w Płocku i tutaj, Płocku i Wiznie. Jakoś tam utrzymuje, ale to już niedługo. Może weźmiemy nawet jaką akceptowalną kulturę, nie wiem. <clears throat> No na razie jedyne co nam pozostaje to konwertować te nasze prowincje na katolicyzm. E, troszkę tego jest, ale myślę, że damy sobie radę. Ostatnio też sobie daliśmy radę i poszło bardzo dobrze, więc nie spodziewałem się tu większych trudności. Właśnie, dlaczego w ogóle tych nie możemy tutaj nawrócić? Bo to jest zapał religijny, tak? Dobrze. Skoro to jest zapał religijny, to się nie nawróci tego. Tutaj Ming widzę. Znowu chciałby się odłączyć od nas. Na chwilowo nie możemy chyba na to im pozwolić. E, ideę mamy na full. Technologię też można powiedzieć, że mamy na full. Mhm. No cóż, no na razie chyba trzeba czekać. Embargo mamy teraz nałożone również przez Włochy. I z racji tego chyba też będziemy musieli nałożyć na nich embargo. Może byśmy mogli tutaj, nie moglibyśmy tutaj nawet z nimi Royal Marriage zrobić, a szkoda. Może by się udało nam zrobić jakąś unię personalną w przyszłości. E, możemy interweniować teoretycznie w wojnie, ale nie, właśnie nie możemy, ponieważ muszą być dwie wielkie moca-, dwa wielkie mocarstwa, tak? No cóż, na razie niech tak zostanie. Co byśmy chcieli tu zrobić? A, chcieliśmy embargo nałożyć, więc wprowadzamy embargo. No i teraz mamy embargo z nimi, proszę bardzo.
Albo obie strony mają embargo. To embargo na pewno mi się przysłuży. Nie chcę wprowadzać embarga, no ale oni mnie po prostu do tego zmuszają. Jak oczywiście również Mamelucy. Większość tutaj również, yy, również handli płynie do naszych yy, kupców, ale to jednak jest za mało troszkę, więc zarabiamy ledwie sześćdziesiąt. Jak oni mają te kolonie i z tych kolonii pewnie można, mogą wyciągać po takie sto albo dwieście, więc troszkę mnie to nie zadowala. Ja bym bardzo chętnie tutaj zmienił tę sytuację, ale na początek musiałbym opanować sobie swój handel, który jest w Konstantynopolu. Myślę, że tutaj z Trapezantem mogę zacząć zawalczyć, a myślę, że bardziej to chyba mógłbym, tak, mógłbym wypowiedzieć chyba Trapezantowi wojnę, tylko oni by mieli tutaj, z kim oni by mieli? Z Mamelukami bym musiał walczyć, ale ja bym nie chciał z nimi walczyć, dlatego jakbym wypowiedział tutaj Apulii, też bym teoretycznie mógł sobie wypowiedzieć wojnę Trapezantowi, ale czy ja potrzebuję tego? Może zobaczmy tą sytuację tutaj. Mamy tutaj jakichś buntowników i tutaj jakieś forty. Tutaj partykularyści rosyjscy są. Czy oni na tych wyspach nadal sobie egzystują? Tak, nadal egzystuje te sześćdziesiąt tysięcy tam. Takie jakby mają swoje państwo, sobie żyją tak po prostu. Jest tam sunnizm, produkują sobie przyprawy. No i niech oni sobie tam żyją, co mnie to obchodzi. Póki, myślę, jak będzie nadejdzie pora, to się po prostu nimi zajmiemy. Póki co nie ma takiej potrzeby, czuję. A co możemy tu zrobić? Tutaj możemy... Tutaj w sumie nic nie możemy, bo po prostu możemy, mamy sobie różne przyprawy i sobie je importujemy. Tylko oczywiście yy, mają tutaj rate stanie największą siłę w Filipinach, więc na razie nie będziemy tu nic robić. Ale później może coś tam zadziałamy. Musimy tylko poczekać, aż się nawrócą nasze prowincje. A przy okazji właśnie możemy sobie te nawrócić prowincje, jakie tu są. I niestety umarł nam król, widzę. Dobrze widzę. Dobrze widzę. No ten król jest na pewno słabym tutaj. No słabym wojownikiem. No jego syn też zresztą, zresztą nie jest lepszy. No ale co? Co moglibyśmy tu zrobić? Szczerze to chyba nic nie moglibyśmy zrobić, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o handel. Przynajmniej aktualnie. Może później. Tutaj jest sporo sukcesji w Apulii, bo tu nie ma żadnego następcy. Oni by nie chcieli tutaj żadnej Royal Mariażu, chociaż może. Mogliby teoretycznie chcieć. Ta sama dynastia jest w Mingu, widzę, Rurików. Jak tam w ogóle wygląda ta wszystko z, ze strony relacji ogólnie. Jest tutaj sobie Duke i ma kulturę mongolską, co ciekawe. Nie wiem czemu. Jest troszkę dziwne.
No ale cóż. Więc co, myślę, że spróbujemy sobie wypowiedzieć jakąś wojenkę tutaj reprezentantowi. Znaczy, więc wypowiedzmy sobie może lepiej tutaj wojenkę, tak. I idźcie już na tę tutaj ziemię. Głównie będzie nam chyba zależało na tych tutaj północnych ziemiach, jakie ma tutaj trapezant. Tak dotąd myślę, że mogę im zabrać, co oni mają. A później to nie wiem, to jeszcze może jakoś rozwiążemy. Na razie niech zostanie jak jest. E, więc co, no oblegamy sobie ten kraik. Cóż nam zostało więcej z tym. Weźmiemy sobie też generała jakiegoś nowego, żeby tutaj poniszczyć ich armię. Mhm, widzę, że tutaj nie mogliśmy ich dostać, ale już tutaj mamy jedną armijkę do zniszczenia. Pięknie jest zniszczona przez nasze dywizje. Idziemy dalej. Idziemy na ich forty, najlepiej. Oni też w sumie niech idą przez te forty. Wyjdźcie tutaj i tutaj, a wyjdźcie tutaj, tutaj i tutaj. Nie można tutaj, a bo muszą ten forcik, tak, no to wszystko jasne. Więc idźcie w tą stronę, idźcie. Akceptujemy te wszystkie tutaj wydarzenia, jakie mamy. Nawracamy kolejne prowincje, jakie tu są. I oblegamy, rzecz jasna, oczywiście te forty, które tu mamy. Oblegamy, oblegamy. Tutaj niby nas blokują, ale w sumie to jest bez różnicy dla mnie, bo ja mogę sobie przejść dookoła. Więc jak bardzo by mi chcieli utrudnić życie, to chyba sobie nie utrudnią. Tutaj jakiś wybuch choroby jest. Gdzie oni nas pokonali? Tutaj, ile to była? czterdziestopięciotysięczna armia. No to jest troszkę spora armia, nie powiem. Jaką oni mają technologię? Oni mają technologię dwudziestą siódmą, a my mamy dwudziestą szóstą? Dobrze widzę. Tak, oni mają lepszą technologię od nas. No, w tym wypadku to co innego. Musimy tutaj sobie trochę podboostować naszą technologię wojskową. No tak, do pięciu nam wystarczy. pięćdziesiąt dukatów to też jest ok. Więc idziemy, idziemy naszymi jednostkami. Idee nas też troszkę ratują, więc to też może jakoś wpłynie na wynik bitwy. Skuteczność rozwoju plus dziesięć, ok. Możemy też robić nowe stany. Nowe stany, które mają więcej oczywiście pieniążków. Czy tutaj jakieś ciekawe stany są? Nie, myślę, że może poza odcinkiem sobie to będę spoglądał na to. Na razie będę ogólnie tutaj tylko oblegał sobie te forciki, które tu mamy. Dobrze, tutaj możemy wziąć stabilność, więc weźmiemy oczywiście stabilność. Mhm. Tutaj możemy wziąć yy, wydajność handlu troszkę poprawić. Czy poprawić tak w cudzysłowie, bo oczywiście tak ciężko będzie poprawić, jak tutaj są na minusie wszystkie rzeczy.
Widzę, że jak mamy, w sumie jak mamy troszkę mniej złota, to po prostu podbustujmy tu złoto, gdzie mamy możliwość. O właśnie, i mamy już tutaj, proszę, plus piętnaście, plus czterdzieści trzy. No, no to już jest jakiś zawsze buścik do złota. Weźmiemy sobie, wejdziemy na tą prowincję i jakoś tam pobudujemy to wszystko. Gdzie tutaj też mamy jakieś armię, tutaj możemy sobie teoretycznie jakoś tam podbudować wszystko. Tą armię, w sumie mamy darmowy tutaj force march, więc czemu nie? Możemy sobie też podprowadzić tą jedną armię. Armię. Kolejne prowincje również możemy też nawrócić, więc sobie nawracamy. Nawracanie też będzie ważne. Idziemy, idziemy, idziemy tymi armikami. Ale czuję, że normalnie ten trapezant spalę, jak tam dojdę. Czuję, że tam chyba nic już nie będzie, jak tam wejdę. Są góry. No jak są góry, to może być ciut ciężej. Eee, tutaj utraciliśmy jakieś roszczenia. I co, może wejdziemy i po prostu pokonamy te armie, wszystkie trzy. No szybko tak może spróbuję dojść sobie. Okej, na pewno coś tu złapię. Albo tutaj, o, tutaj sobie wejdę i zniszczę ich. O, idealnie, chociaż może się uda. Uda nam się udać. Oj, chociaż no nie zapowiada się zbyt dobrze, to takie ledwo, ledwo i no i nie wyszło. No i niestety. Bitwa nam nie wyszła, ale spokojnie, my to raczej wygramy i tak. W końcu oni mają dużo mniej wojska. A ja nie podprowadziłem wszystkich moich jednostek, tylko kilka. Też mogę zawsze jeszcze stąd podprowadzić sobie jednostki. Weźmiemy tutaj, tak, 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 a jeszcze tutaj jedną jednostkę weźmiemy i tutaj jeszcze jedną. Weźmiemy. Ok, ale widzę, że mamy dwudziestą minutę odcinka, więc dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam do następnego odcineczka. Na razie, cześć!